Z tej strony Jerti, a dzisiaj jest ze mną ekipa cała.
Hej. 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 Elo.
Dzień dobry. A dzisiaj będziemy nagrywać.
Pomidor, taka gra.
Yy, gdzie, yy, gra jest następująca, że jedna osoba siada na pufę, a tu są wszystkie osoby i zadawają jej pytania, a ona, nie, ona musi odpowiadać ciągle pomidor i nie może się zaśmiać.
Nie możesz się zaśmiać.
Jak się zaśmieje, to, to przechodzi ta osoba, która ją roześmiała.
Przychodzi ta osoba, ta
I tak jak widać mamy karteczki i los,
Losujemy, Bartek, losuj.
Karteczki.
losuję jedną karteczkę.
I na kogo wypadnie, ten będzie pomidorem najpierw.
Dobra, to odkładamy.
Kogo, na kogo wypadnie, ten będzie pomidorem, więc trzymajcie kciuki, żeby ja, żeby Ola była pomidorem.
Jest Hania, moja siostra.
Hania, jesteś pomidorem.
Jesteś, Haniu, pomidorem.
Dobra, siadaj tam. Bierzemy piłkę.
No i siadaj.
Siadaj, siadaj na pufę. Eee, nie, tu jest piłka.
Dzisiejszy odcinek będzie trwał około dziesięć minut. Nie?
Mhm.
Coś takiego.
No dobra, my siadamy sobie na kanapę, a Hania...
No to, Ola, no to rozśmieszamy. No to zaczynamy od Patrycji. Patrycja daje piłkę. Zaczynamy od Patrycji. No.
Jaką, jaką najbardziej lubisz zupę? Pomidor.
Jak się nazywa twoje przedszkole?
Pomidor.
Ola, trzymaj.
Tak.
Eee, ile masz lat od tyłu?
Pomidor.
<laughs>
Oj.
Czemu wy łapać nie umiecie? Szybko, szybko.
Jaki najbardziej lubisz napój? Pomidor.
Co masz na głowie?
Pomidor.
Co najbardziej lubisz jeść z McDonalda?
Pomidor. E, jako, co, jaką najbardziej lubisz bluzkę? Pomidor.
Co masz na głowie?
Pomidor.
Jak masz na imię?
Pomidor. Jakie masz dzisiaj skarpety? Pomidor.
Dobra, Patrycja, idziesz na pomidora?
Ale, ale nie losujemy?
Nie,
No i tak.
Um, a kto ją zaśmiał?
już nie, bo teraz...
Ja?
No ty. Hania, siadaj. Ty pierwsza.
Ale będzie teraz. Eee, Coca-Cola się pije po kielku. Pomidor.
Co na ciebie spadło?
Pomidor.
Jaki masz kolor swojej, swojego ciała?
Pomidor.
Jaki Artur? Może mieć pomidor. Ciało.
Eee, pijesz wódkę?
O Jezus Maria. Trochę przesadziłem. Dobra.
Okej, ale teraz już Hania nie idzie. Więc...
Teraz ty idziesz.
Okej.
Ale oni nie będą umieli trzymać kamery.
Wiem.
No to daj, postawimy kamerę.
Będziesz umieć tak?
Tak. Hanka tobie.
Weź blok mnie, bo, bo ludzie to słyszą, wiesz?
A czekaj. Tu.
Ale teraz ciebie słyszę.
Możliwość jest taka. Napiszcie opcja jeden, to będzie taka. Widać pufę?
No.
Widać, będzie widać.
No, chyba widać.
A usiądź. No to możemy tak nagrywać.
Okay.
Dobra. Widać?
Tak, widać.
Tak, widać.
No to musieli trochę głośniej mówić, dobra?
Okej.
Widać! Widać.
Dobra. No to teraz ja zadaję pytanie.
Siadaj na
Ile masz pryszczy?
Pomidor.
No, teraz ty.
Ile masz pryszczy na tyłku?
Pomidor.
Eee, pijesz Coca-Colę?
Pomidor.
Piłaś piwo po ciemku?
Pomidor.
Jak bardzo lubisz zamykać się w toalecie?
Pomidor.
Piłaś sok po ciemku?
Ale schodzisz teraz, ja wchodzę.
Dobra, daj.
Ale ja ją rozśmieszyłam.
Dam radę może z kamerą.
Ola umie.
To, to trzymaj, Bartek, a ja zaczynam.
Dobra, może dasz radę. Dawaj.
Eee, no lecimy. Teraz mój.
E, czy pijesz wódkę po ciemku?
Nie. Przegrałeś.
Przegrałeś! Hania, siadaj!
Przegrałeś, musiałeś odpowiedzieć pomidor, a nie nie.
Dawaj.
Trzymaj, przesuń się, Patrycja.
Kurde. A ja zapomniałem.
Ja.
Dobra.
Dobra, powiem.
Pijesz piwo z wódką po ciemku?
Pom, pomidor.
Co masz na tyłku?
Pomidor.
O kurde, wróćcie się.
Bo Bartek ma trudniej, bo on trzyma kamerę.
Ty daj, będziemy, teraz ja będę trzymać.
Dobra, no, dobra. Piłaś, pa, paliłaś papierosa i piłaś piwo po ciemku i wódkę.
Ola jeszcze w łeb dostała.
To ja wchodzę, czy nie?
Tak.
No, ja wychodzę.
Dobra.
Trzymaj piłkę.
Pomidora. Będziemy nazywać to pomidor. Tam piłkę pomidor.
No, dawaj.
Hejka!
No, pomachaj.
Co ci, co ci, co ci, co ci zawsze czym żygasz?
Pomidorem.
Elo! Elo!
Co masz narysowane na głowie?
Pomidor.
E, co masz narysowane na czole?
Pomidor.
<laughs> Jak, jak bardzo mnie lubisz, aż do pomi.
Pomidora.
Czym strasz?
Pomidor.
<laughs>
E, co ci ta sika na głowie?
Nie dało się, nie.
Dobra, Hania, idziesz.
Dobra, Hania, schodzisz. Nie wiem, no, no, ta gra jest zepsuta!
Co ci teraz sika na głowie? Co ci teraz sika na głowie?
No, dawaj. Ja? Mam wziąć kamerę?
O, będziesz się zbinać.
No.
No Hania, daj dupę. To twarz sama tego, to dostaniesz zaraz twarz. Jaka ci teraz o smaku kupa przyszła do czoła?
Pomidor.
Ci sra na głowie.
Pomidor.
No, no, dawaj.
Co?
Ile piłeś wódek w pracy i narkotyków?
Oto ja?
No to, no to nie, ty idź tam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No.
Teraz mi.
No
Elo! Elo! Dobra. Dobra, teraz słuchajcie, bo to będzie bardzo śmieszne. E...
Witam w naszym odcinku.
Ej, cicho. Co na ciebie spada?
Pomidor.
Ej, witam w naszym odcinku.
Dobra. Jak masz na imię?
Pomidor.
Eee, czym robisz kupę i palisz papierosa?
Pomidor.
Czym srasz i pijesz wódkę?
Pomidor.
Dobra.
Lasy.
Co masz w gębie?
Pomidor.
Eee, co masz w buzi?
Pomidor.
E, jak śpisz z pomidorem, to, on, to całujesz go w dupkę?
To było dobre.
Elo, witam w nowym odcinku.
Elo, witam w nowym odcinku.
Dobra, zamknijcie się.
Żartujemy.
Dobra, bo was zaraz wywalimy w odcinka. Jeszcze.
Ona za dużo razy to powiedziała.
Dobra, no to teraz. Dobra, już zaczynamy teraz. Ola jest. Bo tak postanowiliśmy, bo ona mnie rozśmieszyła. Wiecie.
Eee, je, e, jak ma, jak ma na imię twój chłopak Pawełek?
Pomidor. Czemu grasz w gry w pracy? Pomidor.
Eee, całujesz mnie w dupkę.
Nie, to nieprawda.
Ale bo musiałaś...
No to schodzisz, Ola. Hania cię znokautowała.
I tak się zaśmiałaś. Hania, Hania, Hania.
No.
Eee, co jest, ja, jaki jest kraj na świecie?
Pomidor.
Pomidorowy kraj.
Czy mieszkasz w dupie Murzyna?
Pomidor.
Jak się nazywasz?
<laughs>
Pomidor.
Co na ciebie leci?
Pomidor.
Palisz wódkę i papierosa?
Pomidor.
Flasz wódkę i papierosa. Artur!
W co grasz?
Ej, pomidor.
Bo mi. Czym srasz, u, e, srasz, że e, na przykład, e, poczekaj. E, kup, leci srasz tęczą?
Pomidor.
Pierdzisz tęczą?
Pomidor.
Ola, teraz ty.
Jak strasz, to co robisz w kiblu?
Pomidor.
Palisz i pomidor. E, meteoryt na ciebie leci.
Pomidor.
Mm.